Coinsy na każdą platformę, płatność SMS, PaySafeCard oraz przelewem, a także 7% coinsów więcej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifacoins.pl, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale, ale zanim zaczniemy, chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować prosto z serca za to, co zrobiliście, za wszystkie wiadomości wsparcia, za wszystkie komentarze, które pisaliście pod filmami na Facebooku. Naprawdę jestem z was dumny i po prostu dziękuję, bo to nie był łatwy okres dla mnie i mam nadzieję, że powoli, powoli to wszystko będzie wracało do normy. Także jeszcze raz bardzo serdecznie wam dziękuję i naprawdę jestem dumny, że mam takich widzów, że udało nam się stworzyć taką społeczność, która mam nadzieję będzie trzymała się zawsze razem i będziemy wspierać się nawzajem. Także lecimy z kolejnym odcinkiem. Dzisiaj troszkę coś innego, ale zanim jeszcze do tego przejdziemy, to jeszcze taka jedna mała informacja. Jak wiecie, wybiło 200 tysięcy subów. Dzisiaj pojawił się trailer dotyczący wyjazdu naszego do Madrytu. Ten cały wyjazd to będzie specjal na 200 tysięcy subów, także otrzymacie cały film już w czwartek, tak to jest zaplanowane. No i jeszcze zanim zaczniemy, pamiętajcie o subskrybowaniu, bo mam dla was jedną małą niespodziankę. Postanowiłem, że co 10 tysięcy subów będę robił sobie challenge, także pierwszy challenge będzie, to nie będzie taki FIFA challenge, tylko takie bardziej challenge na żywo wykonywane. Także pierwszy challenge już będzie na 210 tysięcy subów, co o dziwo może zdarzyć się za kilka dni, bo naprawdę chyba od 2 tygodni był tylko jeden dzień, gdzie nie wbiliście 1000 subów jednego dnia nowych. Także to jest nieprawdopodobne. Jeśli utrzymamy takie tempo, to nie wiem, czy szczerze wątpię, ale ten okres jest naprawdę świetny, jeśli chodzi o suby. Także zobaczymy, czy uda się wbić te 210 tysięcy dość szybko. Wtedy wrzucam challenge, kolejny na 220 i tak sobie będziemy lecieć. Mam nadzieję, że to się wam podoba. Piszcie oczywiście pod spodem komentarze. Troszkę się rozgadałem na początek, przepraszam, przejdźmy już do odcinka. Tak się prezentuje cały mój skład Brasilver, czyli zawodnicy brazylijscy, oczywiście karty srebrne i będą to karty, no w sumie prawie wszystkie srebrne świecące, oprócz jednego tutaj. Mamy też ławkę rezerwowych, zaraz do tego przejdziemy, na początek zaprezentujmy cały skład. Mamy Gabriela, zawodnik za 500 końców kupiony, ponad 190 cm wzrostu, więc wystarczająco, jeśli chodzi o bramkę. Na lewej stronie mamy Fabio, zawodnik za 1800 końców. Dobre work rate, tutaj mamy jeszcze takiego Brazylijczyka, który jest troszkę szybszy i ma chyba 4 gwiazdki skill move i 4 weak foot, ale ten zawodnik znowu ma work rate high-low, więc będzie wybiegał strasznie do przodu, co jest niezbyt fajne. To jest totalna bestia. Paulao. Zobaczcie, medium high work rate, zobaczcie na jego pace'a, physical i defensywę. 2400 dałem za tego zawodnika, jestem ciekaw, jak będzie grał. Na środku Kleber, no ten zawodnik, pomimo tego, że ja nie lubię mieć właśnie w takim składzie zawodnika, który odróżnia się kolorem, no nie wiem dlaczego, jeśli chodzi oczywiście o kolor karty, żeby nie było.
Nie lubię mieć takiego zawodnika, bo to mi tak brzydko wygląda. No nie wiem, czy mam taki fetysz, ale mniejsza z tym, musiałem go dodać. Patrząc na jego statystyki, jest naprawdę genialny i może grać naprawdę, naprawdę dobrze. Na prawej stronie Douglas, tutaj ukłony w stronę Disblastera. W końcu sobie zobaczę chłopaka w akcji, jak Douglas się prezentuje. 87 pace'a. Poza tym nic dobrego tutaj w sumie nie widzę. Defensywa taka nawet ujdzie, 70 prawie, 3700 za niego zapłaciłem. Bardzo podoba mi się pomoc, ponieważ jest tutaj Wesley, który jest takim solidnym SP. Mamy tutaj Juninho, który ma super strzały z dystansu i dlatego go wybrałem. 2000 coinsów kosztował i jest mały, filigranowy taki Elton, prawie 90 pace'a i 5 gwiazdek sztuczek lewonożnych, którym już grałem w moich innych składach i naprawdę super mi się gra tą kartą. Pomimo tego, że nie widać tego po statystykach, to naprawdę jest kozacki. Mamy Fernandinho na lewej stronie, 4 gwiazdki skill move, prawie 90 też pace'a, 86 dokładnie. Dobre strzały, 1800 coinsów, tylko jeden minus to jest lewa noga niestety. Tutaj trzeba będzie o tym pamiętać. No i na ataku mamy Edera Luisa. Tutaj zastanawiałem się, czy dać Edera Luisa, który jest po prostu szybki, ale ma słabsze wykończenie, czy dać tutaj może zawodnika, którym jest Camilo, który jest wolniejszy, ale ma 4 gwiazdki skill move i do tego wykończenie lepsze, więc przetestujemy sobie tych dwóch zawodników. Na prawej stronie najdroższa karta jest to Silva, 91 pace'a, 5 gwiazdek skill move, prawonożny, szkoda, że nie lewo, bo byłaby to bestia. No ale naprawdę fajnie prezentuje się ta karta. Zobaczmy sobie na ławkę, mamy Roberto, oczywiście to jest Ze Roberto, mamy też Carlosa, mamy Camilo, Kelvina, Dodo. Tutaj chyba nie trzeba tłumaczyć, każdy, kto ogląda mój kanał od dawna, wie, kto to jest Dodo, jak nie, to sobie powpisujcie, chyba tam nawet w Live Best Moments jest bramka Dodo. Mamy też Gabriela i mamy Osvaldo. Osvaldo już również grałem, grało mi się nim super, no ale tutaj akurat musiałem go kupić. I mamy Gabriela, 87 pace'a, 4 gwiazdki skill move, też lewonożny. W ogóle sporo zawodników jest lewonożnych, nie wiem dlaczego. Ale przejdźmy już teraz, poszukajmy sobie naszego pierwszego przeciwnika i zagrajmy mecz, także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Lecimy. No dobra, zobaczmy na mojego pierwszego przeciwnika. 4-3-1-2 formacja. Formacja, którą mam ochotę pograć więcej, bo grałem chyba kilka razy w drafcie i grało mi się naprawdę dobrze. I grałem też moim składem właśnie z Ligi Włoskiej, z Dybalą, Tevezem, znaczy no Tevez to już nie Liga Włoska, ale Argentyńczyk, więc sobie go połączyłem. Tam był jeszcze Pereira i grało mi się naprawdę super, także możliwe, że wrócę do tego ustawienia i pogram nim więcej. Jeśli gracie tym składem w sumie tym ustawieniem, to możecie napisać pod spodem, jak wam się gra. Kurczę, dziwnie jest grać w FIFA po tygodniu przerwy. Także jestem ciekaw, jak mi pójdzie. Jest pierwsza jakaś dobra akcja. Silva, ale go ładnie chciał wkręcić. Jeszcze raz chodź tutaj. Prawa noga, to musi być prawa noga. Pod poprzeczkę mamy 1-0, 12 minuta spotkanie. Co zrobił Silva? Jaką on ma zwinność? To, co uwielbiam u zawodników. Połączenie zwinności, połączenie gwiazdek sztuczek i połączenie... Co miałem mówić? Zwinność, sztuczki, a i pace oczywiście. Dużego pace'a trzeba mieć.
Tym razem piłeczka do Eltona, zobaczmy zejście do środka. Elton pięknie to zrobił, jeszcze raz do góry Elton. Technicznie mogło być 2-0. O, 1-1. Bramkarz to wypluł w taki sposób, że myślałem, że jakiś obrońca to z łatwością dopadnie, ale dobił sobie Vidal do pustej brameczki, no i mamy 1-1. Sam na sam Aubameyang, raczej nikt go nie dogoni, mamy 2-1. Ale dwie akcje zrobił i dwie bramki od razu, 29 minuta. Oj, może być 3, ale poprzeczka, dużo farta po mojej stronie teraz. Niezbyt to dobrze wyglądało do przerwy, więc postanowiłem zrobić potrójną zmianę. Zmienić te skrzydłami Silvę i wpuściłem Kelvina, także teraz Kelvin będzie na prawej stronie lewonożny, a na lewej stronie Silva będzie prawonożny, więc schodzimy do środka, uderzamy. No i jest też Dodo, nasza bestia, w środku pomocy tym razem. No i mamy 3-1, 48 minuta. Ciężko będzie wrócić, no. No Silva, strzel to, tak jest, 3-2. Jeszcze jedna bramka i wracamy do gry. Mamy rzut wolny z dobrej odległości, tylko nie wiem, kim tutaj strzelać w ogóle. Nie wiem, kto ma dobre rzuty wolne. Juninho ma bardzo fajne. Chyba to nim wykona ten stały fragment gry. No z tego co widzę, Juninho ma najlepsze zdecydowanie. Dobra, zobaczmy. To nie wiem, jak on ma z dokręcaniem, także nie wiem, jak ta piłka zejdzie. Zobaczmy, o matko, Juninho, co ty zrobiłeś? No strzel. Bo nie, Kelvin jest lewonożny, zapomniałem o tym, tak to bym próbował to przyjmować. Coś jeszcze zrobić z tego. Szkoda, naprawdę dobra kontra. Zobaczmy ostatnie minuty spotkania. Silva już mega zmęczony, ale zobaczył jeszcze Camilo. Camilo sam na sam praktycznie. Camilo i mamy brameczkę 3-3, uratowany remis w 90. minucie spotkania i zawodnik, którego wpuściłem w drugiej połowie, właśnie strzela bramkę. To jest ten, o którym wam mówiłem, że ma dobre wykończenie i teraz to wykończenie się przydało. 3-3. Jeszcze Dodo w samej końcówce. Dodo, zejście do... No, uderz jeszcze, uderz! 4-3 czy nie? Spalony, nie! Co to byłby za mecz? To byłoby zbyt piękne. Szkoda, naprawdę szkoda. Ale oj! Jaki teraz błąd, błąd w jego wykonaniu. Dobra, wykorzystajmy. Cholera, Dodo, wygraj. Dawaj, strzel to. Jest! 4-3! To jest ten koleś, o którym mówiłem, skubany. Ale jaja, sama końcówka spotkania, jeszcze tyle okazji. 4-3, zobaczcie, zakręcił obroną, uderzył tak mocno, że przełamało ręce bramkarzowi i mamy 4-3. Koniec tego meczu, man of the match Silva, ale dobre oceny też zebrał Gabriel, naprawdę bardzo dobrze bronił, także jeśli będziecie robić sobie ten skład, na pewno użyjcie Camilo i na pewno użyjcie Gabriela oraz Silvy, Elton, Dodo, Juninho, tutaj do Kelvina troszkę mógłby się, no nie, nie do Kelvina, przepraszam, do Kto tam grał? Do Fernandinho troszkę mógłbym się przyczepić, bo nie do końca jakoś mi się niedobrze grało, ale zagrajmy jeszcze jedno spotkanie i zobaczmy, co stanie się w drugim meczu. No dobra, przed nami drugi mój przeciwnik w tym odcinku. Zobaczmy na jego skład. 4-1-2-1-2 formacja. Liga francuska. Ja wiem, no ciężko mi cokolwiek powiedzieć o tym. W sumie zawodników znacie, nic tutaj specjalnego się nie dzieje. Połączenie non-rarów z zawodnikami takimi jak Cavani czy El Shaarawy, którym bardzo lubię grać. Szybkie skrzydła, dobrzy zawodnicy w ataku. No solidny składzik, po prostu taki zwykły, średni, solidny skład. Uderzmy może tak Eltonem z dystansu. Jaka poprzeczka! Silva, jeszcze raz pole karne. Mało braku, byłaby dobitka, byłoby 1-0. Naprawdę dobry początek spotkania w wykonaniu moich zawodników. Patrzcie, jak ładnie się tam ustawił na długim. No nie! Trzecia sytuacja, siódma minuta dopiero. Ależ aktywny od początku spotkania Elton, czy to będzie bramka obok słupka? Miał na swojej lepszej lewej nodze. Jak to nie weszło, to nie mam pojęcia. Camilo, bohater ostatniego meczu przy piłce. Słupek. <laughs> O, może teraz. Zobaczcie, jak ładnie uwolnił się Silva. No on jest tak szybki, że jego na pewno nikt nie dogoni, tylko żeby to teraz trafić po krótkim słupek. No, słupek! No co się dzieje w tym meczu? No i znów mamy potrójną zmianę, tym razem chciałem, żeby pograł sobie Osvaldo, Zé Roberto, no i środkowy pomocnik, ten, który wam mówiłem, Marquinhos bodajże, czy jakoś tak, który ma 4 gwiazdki sztuczek i 4 gwiazdki weak foot, o ile się nie mylę. I dość dobre tempo, około 90. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A może uderz stąd? Aj, obronił. No nie wierzę w to. Kolejny słupek i znowu Elton. Nie. <laughs> Czy ja tutaj mogę coś powiedzieć więcej, jak się po prostu roześmiać? 1-0 Alessandrini, 61 minuta. Nie wiem, ile ja już miałem prętów w tym spotkaniu. W każdym razie przegrywam. No, wyrównaj to ładnie. Pięknie, Gabriel. Dlatego chciałem, żebyś właśnie zmienił w środku pomocy Waltera? Chyba Waltera. No Elton może w końcu strzelić tą bramkę. Rzut karny! Nie mów, że cofnie do wolnego. Nie mówcie, że mi cofną do wolnego. No ja w to nie wierzę. No strzel! Rzut karny, 77 minuta. Dobra, niech to uderzy Camilo. Zobaczmy, mocno w lewy róg i chyba obroni? Nie! Pięknie to zrobił, 2-1. 78 minuta spotkania, wychodzimy na prowadzenie.
Jeszcze jeden rzut karny, tym razem faulowany Osvaldo. No niewiele później w sumie. Dobra, tym razem niech ten rzut karny wykona Elton. Mocniej, ale też w tamto miejsce. Zobaczmy, pięknie, 3-1. Jeszcze Osvaldo dołoży? Tak jest, 4-1, kolejna bramka, to już jest po meczu. No i mamy rage quit naszego przeciwnika, także no nie wytrzymał już chłopak, za dużo bramek w ciągu 10 minut. No dobra, pora na podsumowanie tego wszystkiego. Najlepiej grało mi się w tym składzie Eltonem oraz Silvą. Dwóch zawodników, którzy są według mnie naprawdę magiczni. Jeśli chodzi o napastnika, zdecydowanie lepszy jest Camilo gdzie on jest? Od Edera Luisa. To 81 tempa naprawdę nie jest odczuwalne, że on ma tylko 80, wydaje mi się, że ma 80, tak 6, 7, nawet czasem czułem, że to jest naprawdę o wiele szybszy zawodnik, a szczególnie polecam go dlatego, że ma lepsze wykończenie i to naprawdę jest odczuwalne w sytuacjach podbramkowych. Dobre też strzały z dystansu Eltona, jak widzieliście. Tutaj jeśli chodzi o Wesleya, ja polecałbym bardziej zawodnika, którym jest Gabriel. O, właśnie o tym wam mówiłem. 4 gwiazdki sztuczek, 3 weak foot, do tego lewa noga, prawie 90 pace'a, naprawdę wystarczająco dobre podania. Osvaldo myślę, że lepszy niż Fernandinho, aczkolwiek to wszystko jest sprawa pomoc, więc musielibyście wpuszczać sobie w trakcie za Fernandinho kogoś albo dajcie sobie innego zawodnika tam. Mamy Dodo, ale Dodo, no niestety aż tak dobry to on nie jest. Aczkolwiek możecie sobie popróbować, już nie jest taką bestią jak dawniej. Ja na skrzydłach widziałbym najchętniej Kelvina oraz Silvę. To byłby mój taki wymarzony atak, czyli Kelvin, Silva i Camilo. Także tak to wszystko się prezentuje. Widzimy się kolejnym razem. Jeśli materiał Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, żeby być na bieżąco. Aż mi się język pomieszał. Tak to jest, jak się tydzień nie nagrywa. Trzymajcie się, na razie i piona.